Cześć moi drodzy, prawda, w dzisiejszym filmie chcę poruszyć bardzo i to bardzo ważny temat. Dlaczego? Pod ostatnim filmem, yy, no, wbiliście aż pięć, cztery lajki, więc wam bardzo dziękuję, prawda? I jak zejdziemy na dół w komentarze, to zobaczymy coś takiego. Tu oczywiście napisałam komentarz. Proszę o uwagę i żebyście pisali poprawnie karpie przez J. Jeśli chcecie o ten film, że tak się poprawnie pisze, to będzie taki. Dlatego właśnie ten film się pojawi dzisiaj na kanale. Więc tak, właśnie go oglądacie. Jakaś Akiyori Owo napisała komentarz, jaka jesteś głupia. Pisze się karpie. To ja odpisałam jej, skąd wiesz? To ona, ja wszystko wiem. I mam na to dowód, jak się pisze. Bo jak wejdziemy w taką stronkę, musicie pisać karpie, czy karpie przez i, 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 J. To pisze, że karpie to jest niepoprawna pisownia, a karpie jest bardzo poprawne. Nawet widzicie tu sami i macie dowód. I nie wiem, czemu After Effects mi się włączył, ale mniejsza. Chcę wam podziękować za osiem subskrypcji i tak jakby to powiedzieć, wyświetlą wam się teraz osoby, które zasubskrybowały mój kanał. Ja szczerze dziękuję wam za oglądanie i proszę nie pisać więcej takich komentarzy. Zrobię na ciebie distraka i moja armia, czyli osiem osób, cię nie będą lubić. Dziękuję. Do widzenia.